Hej, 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 moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Universe Sandbox 2. Już dawno nie było naszego spotkania z tym symulatorem wszechświata. No cóż, moi drodzy, więc tym razem zajrzymy sobie i zobaczymy, co ciekawego i nowego przygotowali twórcy tego programu. A zmieniło się troszkę, przybyło nowych eksperymentów, przybyło też czegoś na wzór nauki o wszechświecie i o na przykład historii Układu Słonecznego. Dlatego też, nie przedłużając, przejdźmy sobie teraz do ekranu naszego symulatora, czyli Universe Sandbox 2. I od razu odpowiedź na pytanie dla tych, którzy pytają się, co to takiego. Otóż właśnie Universe Sandbox 2, czyli symulator Układu Słonecznego, symulator fizyki przestrzeni kosmicznej i obiektów w niej się znajdujących, czy też symulator orbitalnej mechaniki, bo to też tutaj możemy sobie wszystko zobaczyć. I to, co chciałbym w pierwszej kolejności sprawdzić, to są właśnie przewodniki. O, właśnie tutaj to jest. A w zakładce przewodniki możemy wejść sobie w taką jeszcze mini zakładkę nauka i tutaj zobaczymy sobie temat dzisiejszego odcinka, czyli historia księżyców Saturna oraz historia księżyców Jowisza. Zacznijmy od Jowisza, jako że jest bliżej Ziemi w Układzie Słonecznym niż jednak mimo wszystko Saturn, dlatego jemu też należy się pierwszeństwo. Zresztą jest większy, a jednak prawo dżungli chyba rządzi tutaj w przestrzeni kosmicznej. Księżyce Jowisza. Czy na pewno chcę zamknąć przewodnik? Oczywiście, że chcę zamknąć przewodnik. Już byłem przewodzony wielokrotnie po tym programie. Historia księżyców Jowisza. Gazowy gigant krążący tuż za pasem asteroid i też za orbitą Marsa jest największą planetą w Układzie Słonecznym i do 2019 roku szczycił się największą liczbą znanych księżyców. I to jest prawda, został zdetronizowany przez Saturna. No niestety, przykro mi bardzo, Saturn to jest taki piękniś, ma swoje pierścienie, więc i chciał tutaj przodować jak najbardziej w ilości księżyców, w liczbie księżyców, ale jeszcze wszystko jest, że tak powiem, w grze, bo cały czas odnajdujemy nowe okruchy, które dookoła tych planet krążą. Zresztą zaraz zobaczycie, jak to wyglądało. Prześledźmy odkrycie tych księżyców w historii astronomii. Cztery największe księżyce Jowisza, Ganimedes, Kalisto, Io i Europa, były pierwszymi księżycami odkrytymi wokół planety innej niż Ziemia. Często nazywane są księżycami galilejskimi po włoskim astronomie Galileo Galilei, który odkrył te księżyce z pomocą teleskopu własnego projektu. No i właśnie tak jak widzimy, mamy tutaj Jowisza, mamy Io, Wulkaniczny księżyc. Zresztą jak podlecimy sobie do niego bliżej, to zobaczycie, jak jego powierzchnia pokryta jest właśnie i magmą, i wulkanami, i różnego rodzaju związkami siarki i tak dalej, i tak dalej. Jest on cały czas ściskany i rozprężany przez siły pływowe Jowisza, dlatego że znajduje się tak blisko i przez to jego wnętrze jest nieustannie rozgrzewane. Co innego Europa. Europa oczywiście lodowy księżyc, po którym sporo sobie obiecujemy, jeżeli chodzi o odkrycie życia pozaziemskiego, ponieważ w jego odmętach w oceanie znajdującym się pod grubą skorupą lodu może znajdować się jakieś mikrobowe życie. Dalej mamy Ganimedesa. Ganimedes, największy księżyc w Układzie Słonecznym, wygląda jak taki obklejony taśmą dosłownie. Jedna część wydaje się być bardziej antyczna niż druga. I na koniec ostatni księżyc galileuszowy, najbardziej oddalony od Jowisza, czyli Kalisto. Tutaj już powierzchnia zryta, jak widzicie, wieloma, wieloma kraterami. Ciężko go pomylić, on ma takie jasne punkciki, tutaj średnio widać w tej symulacji, ale jak sobie zobaczycie na jego zdjęcia powierzchni, to właśnie takie spore ilości jasnych punktów kraterów uderzeniowych się na jego powierzchni znajdują. Niemiecki astronom Simon Marius niezależnie odkrył księżyce galileuszowe i nadał im imiona, którymi je znamy dzisiaj. Także dzięki temu. Amerykański astronom E. Barnard odkrył następny księżyc Jowisza, Almatea, w 1892 roku. Almatea krąży bliżej Jowisza niż księżyce galileuszowe i był ostatnim księżycem odkrytym przez bezpośrednią wizualną obserwację za pomocą teleskopu. Każdy księżyc od tego czasu został odkryty przy użyciu technik fotograficznych. Dlaczego tak się dzieje? Ano, dlatego tak się dzieje, że te księżyce są po prostu zbyt ciemne i znaczy zbyt ciemne, po prostu zbyt mało światła dociera do Ziemi i nie jesteśmy w stanie tak po prostu obserwacyjnie gołym okiem ich zauważyć. Zresztą jak sobie spojrzycie przez teleskop na nocne niebo, no to też na przykład wielu mgławic nie zobaczycie, a zobaczycie je dopiero po zebraniu odpowiedniej ilości światła, ilości fotonów, kiedy będziemy przez dłuższy czas naświetlać materiał światłoczuły. No i tutaj też właśnie dopiero astrofotografia mogła ukazać nam kolejne te mniej odbijające mniejszą ilość światła księżyce jowiańskie. A Almatea sobie tutaj krąży. Spróbujemy ją złapać jeszcze. Jak widzicie, to już jest mniej regularny księżyc. Nie jest to taka sfera jak księżyce galileuszowe, ale znajduje się no dużo, dużo, dużo bliżej Jowisza. Przejdźmy dalej. W latach 1904-1951 odkryto 7 kolejnych księżyców Jowisza, mimo że w latach po ich odkryciu od dłuższego czasu otrzymywały mitologiczne nazwy w podręcznikach astronomicznych, najczęściej określano je mianem Jowisz 6, Jowisz 7 i tak dalej.
Nazwano je oficjalnie dopiero w 1975 roku. Wszystkie 7 z tych księżyców znajduje się na wstecznej orbicie. Orbitują w przeciwnym kierunku niż obrót Jowisza, w przeciwieństwie do ruchu prograde. Tutaj widzę, że tłumaczenie było takie dosyć ciekawe, czyli zgodnych z ruchem obrotu Jowisza. Więc mogło być tak, że te księżyce utworzyły się z tego obłoku, z którego utworzył się też Jowisz, czy też fragmentu tego Jowisza, tego obłoku. Natomiast różne inne księżyce były na przestrzeni dziejów przez Jowisza wyłapywane i stąd też może być wsteczny obrót. Sinope sobie zobaczmy. No i lećmy dalej. W 1974 i 1975 roku amerykański astronom Charles Kowal, tudzież Cowell, odkrył dwa księżyce na nieregularnych, prostych orbitach, Leda i Temisto. Jednak nie przeprowadzono wystarczających obserwacji Temisto, aby określić jego dokładną orbitę, która została utracona do 2000 roku. No właśnie, kiedy została odkryta ponownie, potwierdzono ją jako księżyc. Czyli w tym miejscu, dobra, patrzmy sobie na kolejne, 79. Statki kosmiczne Voyager 1 i Voyager 2 przelatywały przez system Jowisza. No i wtedy wykonały zdjęcia, między innymi też właśnie księżyców galileuszowych razem z Almateą. Można było się przyjrzeć dokładniej, jak to wszystko wyglądało. No, otworzyło nam to oczy, wtedy też nie mieliśmy na przykład optyki adaptatywnej, tak jak teraz w różnego rodzaju teleskopach optycznych i przez to przeszkadzała nam bardzo atmosfera ziemska w otrzymywaniu pięknych obrazów, natomiast no, statki kosmiczne już w samym systemie mogły pokazać nam dużo więcej. Następnie przełom tysiąclecia spowodował ogromny wzrost liczby znanych księżyców Jowisza. Dzięki potężnym naziemnym teleskopom 34 księżyce odkryte wokół Jowisza w latach 99-2004 i zostały nazwane. Wszystkie są na nieregularnych wstecznych orbitach z wyjątkiem Karpo. Także zobaczcie, jak się mocno zagęściło dookoła Jowisza. No i jak się do środka przedostaniemy, to te księżyce galileuszowe znajdują się tutaj. Więc teraz taki mały eksperyment myślowy. To przecież po prostu wyobraźcie to sobie. Bierzecie teleskop. Pewnie wielu z Was wielokrotnie obserwowało księżyce galileuszowe i w jakiej odległości od tej tarczki planety się one znajdują. No to ta odległość to jest to. Gdybyśmy tak sobie cały ten system Jowisza mogli na tyle podkręcić jasnością, żeby móc go zauważyć optycznie, no to zaroiłoby się na całkiem sporym obszarze dookoła tej planety widocznej jako punkt na niebie od właśnie tych wszystkich księżyców. 12 innych nieregularnych wstecznych księżyców odkryto także w latach 1999-2004, ale potem zostały utracone.
To też nie jest tak prosto te wszystkie księżyce wyłapać. To są często też okruchy. I tu zobaczcie ponownie. Mamy środek właśnie Jowisz i jego księżyce galileuszowe, Kalisto, a te dodatkowe rozpościerają się jeszcze, jeszcze, jeszcze dalej. 2010-2011, cztery kolejne nieregularne wsteczne księżyce. Od 2016 roku astronomowie odkryli 12 kolejnych księżyców wokół Jowisza. Chociaż żaden z nich nie otrzymał jeszcze oficjalnych nazw, odkrywca Scott Sheppard nieoficjalnie odwołał się do księżyca S2016 J2 jako Valetudo. 9 z tych nowych księżyców znajduje się na nieregularnych wstecznych orbitach. To może następne będą jeszcze jakieś sztuki walki. Muay Thai, boks, kickboxing i tak dalej. No okej, tu możemy sobie od góry to zobaczyć teraz. Jeżeli to jest ten fragment, który oglądamy sobie, te księżyce galileuszowe, no to tutaj widzielibyśmy już wizualnie dosyć ciekawą strukturę na nocnym niebie w postaci właśnie takiego Jowisza z kropkami dookoła. Okej, przewodnik dalej. Lecimy sobie teraz z księżycami Saturna, więc przenosimy się orbitę dalej. Gazowy gigant Saturn jest drugą co do wielkości planetą w Układzie Słonecznym, zaraz za Jowiszem. Do niedawna Jowisz miał także największą liczbę znanych księżyców w Układzie Słonecznym, ale w 2019 roku astronomowie ogłosili odkrycie 20 nowych księżyców krążących wokół Saturna. Saturn jest teraz panującym mistrzem Układu Słonecznego z 82 księżycami do 79 księżyców Jowisza. Także mamy nowego mistrza wagi superciężkiej w naszym Układzie Słonecznym, a jest nim Saturn. <laughs> Dobra, dowiedzmy się czegoś o księżycach Saturna. W 1655 roku holenderski astronom Christian Huygens dostrzegł pierwszego znanego księżyca. <laughs> Pierwszy znany księżyc Saturna, Tytana, przez swój teleskop. Tytan jest drugim co do wielkości księżycem w Układzie Słonecznym po Ganimedesie, Jowisza i ma gęstą, chemicznie bogatą atmosferę. No i Tytana wielokrotnie gdzieś tam pewnie widzieliście. A swoją drogą lądownik Huygens wylądował na powierzchni Tytana i przekazał nam właśnie zdjęcia powierzchni tego planety, chciałem powiedzieć, tego księżyca oczywiście. Wtedy też naukowcy mogli zauważyć, że na powierzchni znajdują się zbiorniki ciekłej cieczy. No, oczywiście są to węglowodory, a nie woda. Woda by tam automatycznie natychmiastowo zamarzła. Zresztą jest tam całkiem sporo wodnego lodu, właśnie w postaci takich twardych jak skała brył, które porozrzucane są po powierzchni Tytana. No dobra, ale my tu przyszliśmy zobaczyć więcej księżyców Saturna. W 1671 do 1684 roku włoski astronom Giovanni Domenico Cassini, i teraz widzicie sonda Cassini i lądownik Huygens Czyli mamy tutaj tych dwóch panów, którzy jako pierwsi, można powiedzieć, dobrali się do systemu Saturna. Odkrył cztery kolejne księżyce krążące wokół Saturna, nazwane później Iapetus, Rhea, Tethys i Dione. Cassini nazwał tę czwórkę Sidera Lodoicea lub Gwiazdami Ludwika, po swoim dobroczyńcy królu Francji Ludwiku XIV. I tutaj się one znajdują. Możemy sobie podlecieć bliżej, zobaczyć, gdzie jest Saturn. No, schował nam się. Rhea, może jeszcze do Rhei podlecimy, bo czemu by nie. Lodowe księżyce, które znajdują się właśnie w bezpośredniej bliskości Saturna. Słuchajcie, swoją drogą bardzo skąpe w tym programie są pierścienie, nie? Tak jakby sobie spojrzeć na to. Ale mamy też ten wielokątny huragan, który na biegunie Saturna się pojawił. Lećmy dalej z księżycami. Astronom William Herschel odkrył dwa kolejne księżyce w 1789 roku, później nazwane Mimas i Enceladus. Właściwie to syn Herschela, John, w 1847 zaproponował nazwać pierwsze siedem znanych księżyców Saturna na cześć tytanów mitologii greckiej. I tutaj dwie ciekawostki. Enceladus to jest podobnie jak Europa drugi taki księżyc, co do którego sobie no bardzo sporo obiecujemy, bo tam też może czaić się życie. I te tygrysie pasy tak zwane, tutaj troszeczkę dziwnie wyszły. Natomiast to są takie właśnie pasy materii, która spod tego lodu jest wyrzucana na zewnątrz. Tam, gdzie lód pęka, to się właśnie odkłada w postaci takich zielonkawo-niebieskawych tygrysich tak zwanych pasów. I Enceladus i jeszcze Mimas, gdzie ty jesteś? Tutaj. Hono tutaj, Mimas. Mimas do nogi. Mimas znany jako Gwiazda Śmierci. <laughs> Tutaj widzicie właśnie ten krater uderzeniowy, który sprawia, że przypomina on tę konstrukcję, taką właśnie stację bojową ze świata Gwiezdnych Wojen. Wkrótce po tym, jak John Herschel zaproponował nazwy pierwszych siedmiu księżyców, William Bond i jego syn George odkryli ósmy księżyc wokół Saturna. Astronom William Lassell obserwował księżyc 2 dni później, ale pobił The Bonds do publikacji. Kto to tłumaczył? Chyba Google po prostu. Proponując nazwę Hyperion pasującą do tematu Herschela. Czyli po prostu jego nazwa została uwzględniona i został nazwany Hyperion, czyli właśnie też po Tytanie. I tu możemy sobie Hyperiona obejrzeć. O.
Hyperion swoją drogą jest też taki roller coaster w Polsce, bardzo szybki. Polecam. Phoebe, Febe ewentualnie. Była pierwszym księżycem Saturna odkrytym fotograficznie, a nie bezpośrednio przez teleskop. William Henry Pickering zauważył księżyc w 1899 roku, badając płyty fotograficzne powstałe podczas obserwacji w poprzednim roku. I tu już widzimy, że dużo dalej się znajduje ten księżyc niż pozostałe. W 1966 roku francuski astronom Audouin Dolphu, muszę się nauczyć czytać po francusku, bo to jest wstyd, żeby tych nazwisk nie móc przeczytać. Odkrył 10. księżyc, który nazwał Janus. 3 dni później Richard Walker zarejestrował obserwację tego, co miało być tym samym księżycem. Przez lata astronomowie starali się wyjaśnić orbitę Janusa na podstawie jej pozycji w różnych obserwacjach fotograficznych. I Janusz, polski bardzo księżyc, możemy znaleźć tutaj blisko pierścieni Saturna, właściwie będąc jego częścią. Ich częścią. Rok 80., czyli już zbliżamy się do czasów obecnych, odkryto 3 księżyce za pomocą teleskopów naziemnych Helenę, Telesto i Kalipso. Znane są jako księżyce trojańskie, co oznacza, że krążą przed lub za większym księżycem. Helena na przykład przyssała się do Dione. No dobra, lećmy dalej. Przybycie sond międzyplanetarnych Voyager na Saturna 80 i 81 rok mamy. Zapewniło astronomom zbliżenie księżyców Saturna z bliska, czyli po prostu można było je bliżej sobie poobserwować. I mamy dalej kolejne księżyce. 90 rok. Sondy Voyager były już w drodze z Układu Słonecznego. Astronom Mark Showalter odkrył kolejny mały księżyc Pan na zdjęciach zarejestrowanych przez Voyager 2, gdy mijał Saturna w 81. I to jest piękne właśnie, że te dane, które zbierane są przez sondy, przez różnego rodzaju pojazdy kosmiczne, czy też obserwatoria, można po latach dalej aktualizować, dalej je sprawdzać jeszcze raz i natknąć się na jakieś ciekawostki, chociażby na przykład na dodatkowy księżyc krążący dookoła Saturna. I dalej. Na przełomie tysiącleci nastąpił ogromny wzrost liczby znanych księżyców w Układzie Słonecznym, ponieważ przeprowadzono duże badania przy użyciu naziemnych teleskopów i analizy komputerowej. Jednym z takich badań ogłoszono odkrycie 12 nowych księżyców wokół Saturna w 2001 roku. I kolejne odkrycia z 2005 roku. Obserwatorium Mauna Kea ogłosiło odkrycie kilkunastu małych, odległych księżyców wokół Saturna. I zobaczcie, tutaj się znajduje Saturn i ten system Saturna i znowu jak rozległe są te orbity księżyców. Sonda Cassini dotarła do Saturna w 2004 i odkryła 6 nowych księżyców w latach 2004-2009. No właśnie, kolejne trojańskie księżyce. 2006. Grupa astronomów pod przewodnictwem Scotta Sheparda ogłosiła odkrycie 9 księżyców za pomocą teleskopu Subaru. I w 2007 roku kolejne 3 księżyce.
Tarkek został nazwany na cześć boga księżyca Eskimosów. Nie mówi się Eskimosów, bo to podobno brzydko, tylko się mówi Inuitów albo innych ludów, które tam zamieszkują. Kolejne dwa księżyce nie były widziane ponownie po 2007 roku i były uważane za zagubione. I tu się nam kolejne zwiększenie liczby księżyców w 2019 pojawiło. I tym samym wokół Saturna odkryliśmy 82 księżyce, co pozwoliło mu zostać mistrzem, tak jak powiedziałem już na początku, wagi super ciężkiej w Układzie Słonecznym. No i to, moi drodzy, byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Serdecznie zapraszam Was oczywiście na kolejne. Przyjrzymy się, co ciekawego jeszcze przygotowali twórcy tego programu nam. I cóż, wgryziemy się jeszcze głębiej w Układ Słoneczny. A teraz z Wami się już będę żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.